Andrzej witam, ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Teraz tak jak sobie człowiek myśli, jak ma złodzieja przez miedzę, dzierżawcę i teraz tak przez te dwadzieścia pięć lat, nad tym się czasami pytam się Beatki, Beatka, gdzie to jest? Nie wiem. No tak. Skąd mogła wiedzieć, jak oddawała to kochankowi? Burdel pomałżeński. Z dwudziestu pięciu lat. Reszta burdelu jest na górze. Mam dwa burdele, jeden na dole, drugi na górze. Kurwa mać. Ile Andrzej tych duperszwanców nakupował i to gdzieś poprzepadało, już wiem, że jest za miedzą. Także doniesie się na policję i niech mu przetrząsną gospodarstwo. Andrzej to, co kupował, to filmował. Zdjęcia robił. Hu, hu, hu. Ho, ho, ho. Na święta będzie dużo roboty miała policja. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą, z Panem Bogiem, z wolną Polską. Na razie.